Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu najczęściej zadawane pytania. Dokąd to pójdzie? Czy tylko będzie rosło? Czy dołek mamy za sobą? A może to tylko korekta i przed nami nowe dno? Zagadnienie pomoże zwizualizować kompresja double check. Rok dziewięćdziesiąty piąty, pierwsza kontra jest silna, a potem uspokojenie emocji. Przed hossą budowlaną ostra kontra i uspokojenie. Za każdym razem nie mijamy wstęgi z pierwszego podejścia. Oczywiście nigdy nie wiemy, jak długo potrwa trend. Czy ktokolwiek wierzył, że ten sygnał to początek pięcioletniego impulsu? Pierwsza kontra jak zawsze silna po spadku w dwa tysiące ósmym roku. Jakoś te wszystkie kontry podobne do siebie. I kontra po COVID też podobna? Kontra po kryzysie greckim. W tym przypadku uspokojenie dało jeszcze nowe dno. Silna kontra po spadku w dwa tysiące szesnastym i uspokojenie także było nowe dno, więc tu nie ma reguły. Silna kontra po COVID. Uspokojenie przychodzi, gdy cena zbliża się do double check. W każdym przypadku. Zatem w obecnej sytuacji jesteśmy w strefie, gdzie powinno się pojawić uspokojenie. Górne ograniczenie to tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. Nawet zdechły koń, jak wypadnie z dziesiątego piętra, to na trzecie piętro podbije. Uspokojenie powinno nadejść. Z tej analogii jednak nie wynika, czy pójdzie na nowe dno, czy wejdzie w trend. Co z tym należy zrobić? Jak pokona wstęgę, to kupić, a dopóki jej nie pokona, to w strefie podbicia zdechłego konia zmniejszyć zaangażowanie lub przejść na ramę dzienną i monitorować stop lossem od dołu. Zapamiętajmy także, że my nigdy nie wiemy, czy po sygnale kupna nie będzie tak jak na tych wykresach. A tak przy okazji, to DowJones nad wstęgę już wrócił. Ciekawe, że jest tak źle, a Nasdaq nie dał jeszcze sygnału sprzedaży. W okresie tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego drugiego tych sygnałów sprzedaży było jedynie pięć. Na razie trend wzrostowy. Od dołu obserwujemy double check dzienne. Stop loss na WIG dwadzieścia tysiąc pięćset dwadzieścia osiem, na S and P pięćset stop loss trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem, a na przykład na K G H M stop loss dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem, C D R stop loss sto dwanaście osiemdziesiąt dziewięć. Ostatnio bardzo popularne stało się inwestowanie w wartość na długi termin na rynku akcji. Zaprezentowana na ekranie książka to swoistego rodzaju Biblia dla inwestorów. Jednak zanim zainwestujemy tą metodą, to warto wiedzieć, że polemikę z Grahamem przeprowadzili Oppenheimer oraz W.
Nieco inne podejście zaprezentowano między innymi w poniższym opracowaniu. I na zakończenie motto dnia. Jeżeli rynek ma złe otoczenie fundamentalne, to znakomicie, bo już niedługo mogą nadejść dobre wieści. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.